Szczepienia przeciwko H P V to bardzo istotne szczepienie, zarówno dla dziewcząt, jak i dla chłopców. Wirus H P V jest niezwykle podstępny. Konsekwencje takiego zakażenia mogą być bardzo poważne, nawet po wielu latach. Dlaczego? Bo wirus H P V prowadzi do chorób nowotworowych. Taką chorobą nowotworową najczęściej spowodowaną przez wirusa H P V jest rak szyjki macicy, ale także raki w zakresie sromu, pochwy, czy obecne zarówno u kobiet, jak i mężczyzn raki odbytu. Coraz większą wiedzę mamy już na temat nowotworów H P V zależnych w obrębie głowy i szyi. Mam tu na myśli gardło, krtań, e, jamę ustną. To są częste nowotwory u mężczyzn. Szczepienie przeciwko H P V to nie tylko w takim razie profilaktyka choroby infekcyjnej, ale to także profilaktyka choroby nowotworowej.
Drodzy rodzice, wasze decyzje mają ogromne znaczenie dla zdrowia i przyszłości waszych dzieci. Każdy z was chce dla nich jak najlepiej. Jest decyzja, którą możecie podjąć już teraz, aby wasze dziecko mogło uniknąć bardzo ciężkich chorób. To decyzja o szczepieniu przeciw wirusowi H P V. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Ministerstwo Zdrowia rozpoczęło powszechny program szczepień przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego. Program ten jest bezpłatny i nieobowiązkowy. Objęte są nim dziewczynki i chłopcy od ukończenia dziewiątego roku życia do czternastego roku życia. Nieobowiązkowy jednak nie oznacza mniej ważny.
W programie udział bierze sanepid, P O Z i dyrektorzy szkół. Szczepienia mogą odbywać się także w szkole i to jest naprawdę bardzo duże ułatwienie. Nie trzeba wówczas czekać ani w kolejce, ani umawiać się na wizytę. Wszystko przeprowadza wykwalifikowany personel medyczny. Państwo, jeśli chcecie, możecie być obecni podczas szczepienia swojego dziecka i jemu towarzyszyć. Nie jest to jednak konieczne. Najważniejsze, żeby złożyć pisemną deklarację i zgodę na przeprowadzenie takiego szczepienia.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo szczepionek przeciw H P V monitorowane jest od dwa tysiące szóstego roku, kiedy to na rynek wprowadzono pierwszą szczepionkę przeciw wirusowi brodawczaka ludzkiego. Szczepionki należą do najlepiej zbadanych produktów medycznych na świecie. Zanim zostaną wprowadzone, mają bardzo długi okres badań klinicznych, obejmujących po kilkadziesiąt tysięcy osób. Skład szczepionek podlega restrykcyjnym zasadom kontrolowania. Każda wprowadzona na rynek seria jest poddawana niezależnym od producenta badaniom przeprowadzonym przez Państwowe Laboratoria Kontroli Leków.
Polecam Państwu uwadze, przemyśleniu, a przede wszystkim skorzystaniu z tego programu.
Chrońmy zdrowie naszych dzieci, one są naszą przyszłością.
Decyzja o szczepieniu należy wyłącznie do państwa. Warto podjąć ją jednak już teraz, w trosce o bezpieczeństwo i zdrowie swojego dziecka.
Proszę Państwa, profilaktyka to najlepsza forma ochrony zdrowia ludzkiego.